Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdziemy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak wyświetlić w naszym slidebar menu listę dynamiczną. Nie po prostu listę statyczną i konkretne rzeczy, ale wyciągniemy to sobie z naszej bazy danych i w naszym menu wyświetlimy po prostu to, co jest w bazie danych, aby później łatwiej nam było też pracować nad tym, bo taka lista statyczna, którą wpisujemy z palca na klawiaturze, jest trudna do obróbki później, bo za każdym razem musimy dokładnie to samo wpisywać. A tak, jak wykorzystamy sobie wartości z bazy danych, jest dużo łatwiej łączyć nasze dane w aplikacji i później je wykorzystywać. Jak to zrobić? Zróbmy sobie najpierw nową stronę. Nazwijmy ją sobie test, a później dodajmy sobie slidebar menu. To jest takie menu, menu, które wykorzystywane jest często w telefonach. Taki mały hamburgerek, który jak klikniemy, to rozwija nam ładne menu. Jego, tej kontrolki nie ma normalnie w Bubble, trzeba ją doinstalować jako plugin, więc poszukajmy go sobie wśród pluginów. Jest on darmowy, robi go też Bubble, więc łatwo go zainstalować. Można go sobie, zobaczcie, tutaj pobrać. Jak go sobie zainstalujemy, to teraz możemy go sobie tutaj już wyciągnąć, bo już go doinstalowaliśmy. No i tak jak mówiłem, normalnie możecie sobie wpisać różne opcje jako zwykłą listę. Później wyświetlić sobie to menu, tu po lewej stronie ono się pojawi. Dwie opcje, jak odświeżymy, no już trzy. Później jak klikamy sobie, to można coś z tym robić. Jak coś z tym robić? W taki sposób, że tutaj robimy workflow, wyszukujemy element, a slidebar menu option is clicked. Jeżeli jakaś opcja była kliknięta, to potem trzeba dodać jeszcze tu jakiś warunek, żeby wyłapać, która opcja jest kliknięta. Czyli the sliders menu current option is i tutaj trzeba byłoby wpisać teraz tę konkretną wartość, na przykład option jeden. Więc tutaj znowu musiałem ręcznie wpisać tą konkretną opcję, no i łatwo się pomylić. A jak chcę tę option jeden zmienić na całkiem coś innego, to jest ciężko, bo jeżeli mam to tylko w dwóch miejscach, to nie jest jeszcze tak trudno, ale jak będę miał to w pięciu, piętnastu albo pięćdziesięciu, wtedy będę musiał pamiętać, żeby wszędzie to zmienić. Ale można zrobić to lepiej, więc usuwam jeszcze raz ten warunek tutaj i pokazuję Ci, jak zrobić coś takiego lepiej. Czyli jak zamiast tutaj wpisać ręcznie te wszystkie opcje, po prostu wziąć je z bazy danych. Więc najpierw dorzućmy do naszej bazy danych takie opcje. Mówię opcje, dlatego że tutaj jest option sets i tu trzeba dodać takie opcje. Menu item, dodajemy opcję i wpisujemy kolejne elementy. jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy. Teraz możemy przejść do naszego, do naszej kontrolki i je po prostu wszystkie wyświetlić. Więc usuwam to i wybieram sobie Get an Option. Tutaj wybieram menu item, mam tylko jedno, więc nie mam dużego wyboru i wybieram sobie, że chcę wyświetlić wszystkie opcje.
Jakie będę miał, to jeszcze co chcę wyświetlić? Chcę wyświetlić sobie display, bo te opcje mają kilka różnych atrybutów. Jak sobie tu wejdziemy w nie, będziemy mogli sobie modyfikować taki atrybut. One mają tylko atrybut display. Możemy dodać tutaj za pomocą tego przycisku kolejne atrybuty, na przykład U R L, opis i tak dalej. Cokolwiek chcesz. Nam na razie ten display całkowicie wystarczy. Więc jak mamy coś takiego, to nasze menu będzie wyglądało tak, że wyświetli wszystkie opcje po przecinku. I to nie jest do końca to, co chcieliśmy zrobić, bo chcemy mieć tutaj te opcje pod sobą. jeden, dwa, trzy, mieć trzy przyciski, a nie jeden, więc musimy to naprawić. Mamy dwie opcje, żeby to naprawić. Bierzemy jeszcze raz each display i możemy sobie zjoinować to z po prostu nową linią. Join with line break, enter, preview i mamy już wszystkie opcje pod sobą. jeden, dwa, trzy, mamy trzy przyciski, możemy wybrać. Mamy też drugą opcję, żeby coś takiego zrobić, więc bierzemy items, display i po prostu sformatujemy sobie ten nasz tekst. Format as text. Tutaj mamy formatowanie, czyli ten konkretnie tekst będziemy brali i po prostu dodamy sobie nową linię do tego wszystkiego. Zróbmy preview i zobaczmy, jak teraz będzie wyglądało. Wygląda identycznie, tak samo, więc to, co będziesz wolał sobie tutaj wykorzystać, czy formatowanie tekstu, czy tamto joinowanie z nową linią, to od Ciebie zależy. Jak już mamy tak właśnie zrobione menu, to możemy to wykorzystać znowu tutaj. Jak ktoś kliknie w nasze menu i wybierze konkretną opcję, czyli current option is, i teraz tutaj szukamy sobie get an option i szukamy konkretnej opcji, która nas interesuje, na przykład te jedynki. Tu musimy jeszcze dodać display, bo tam wszędzie wyświetlaliśmy po prostu ten atrybut display. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jak ktoś sobie kliknie i wybierze tą konkretną jedyneczkę, to możemy sobie coś tutaj zrobić, co na przykład mm, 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 może alert wyświetlmy, żeby zobaczyć, czy to będzie działało. Alert, jest alercik i tutaj wyświetlimy sobie alert. OK, preview, klikamy trójki, nic się nie dzieje, klikamy jedynki, wyświetla nam się piękny alert. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!